Transporter opancerzony Boxer. Opis i historia. Może zacznijmy od tego, że ta historia jest dosyć ciekawa, ponieważ początek prac nad tego typu pojazdem zapoczątkowała Francja, do której z czasem przyłączyły się Niemcy i później Wielka Brytania. No ale później Francja zrezygnowała, na jej miejsce wskoczyła Holandia i zrezygnowała Wielka Brytania. Więc jest to pojazd holendersko-niemiecki, ale tutaj od razu powiem, że Wielka Brytania w końcu i tak zdecydowała się na zakupy tych pojazdów. I jest to transporter kołowy. Oczywiście występujący w wielu wersjach, tu bardzo często się podkreśla, że to jest pojazd zbudowany w takim systemie modułowym. Mamy podwozie z tymi wszystkimi elementami potrzebnymi, żeby on się przemieszczał, a na tym podwoziu, na tej bazie, na tym nośniku możemy montować przeróżne wyposażenie. Tylko że to nie wygląda do końca tak, że mamy jedno podwozie i możemy mieć na przykład przeróżne dokładki i robić to w błyskawiczny sposób, je zmieniać i mieć kilka różnych pojazdów. No, to nie jest takie proste, ale tym może kiedyś się zajmiemy, kiedy będziemy mówić o tych pojazdach takich modułowych. Jest to konstrukcja 8x8, oczywiście jest to konstrukcja klasyczna, a do produkcji ten pojazd trafił w roku 2009, chociaż oczywiście do służby jakiś czas później. Jeśli chodzi o konstrukcję, to ona jest klasyczna. Z przodu, po lewej stronie mamy silnik, inne te, można powiedzieć, elementy, które służą do napędzania tego pojazdu. Po prawej stronie z przodu mamy kierowcę, za nim mamy strzelca, a po jego lewej stronie mamy dowódcę, więc załoga to 3 osoby. I tutaj, jeśli chodzi o desant, czyli to co najważniejsze w przypadku tego typu pojazdów, to mowa o tym, że jest to pojazd, który może przewozić od 7 do 8 osób desantu. Tak jak powiedziałem, ze względu na to, że tutaj mamy pojazd modułowy, chociaż pamiętajcie, że transportery opancerzone, kołowe transportery opancerzone, BWP to są bazy do wielu innych pojazdów specjalistycznych, nie inaczej jest tutaj. To też może być wóz do ewakuacji, to też może być wóz do wadzenia, pojazd, który będzie przerobiony w armatochaubicę, moździerz samobieżny, czy też system przeciwlotniczy, o czym będzie za chwilę. Tutaj może warto by było wspomnieć o napędzie i tutaj w zależności od wersji, ponieważ mamy wersje lżejsze oraz te cięższe, ponieważ jest to pojazd, który może ważyć od 25 do nawet ponad 40 ton. Tak, istnieją wersje tych bokserów, które mogą osiągnąć nawet masę 45 ton, czyli po prostu dużo.
Chociaż jeśli spojrzymy na tą bazę, na ten nośnik, to on waży 24-26 tony, a po prostu dokładając na przykład wyposażenie, czy też elementy od wersji, które czynią go na przykład BWP-em, to wszystko powoduje, że ta masa potrafi wzrosnąć. Opancerzenie też tutaj jest bardzo ważnym elementem. Ale wrócimy do tego napędu i jeśli chodzi o ten podstawowy napęd, to mamy tutaj silnik MTU. I jest to MTU 199 V8 TE20 i on generuje 710 koni, jest połączony z transmisją Allisona HD 4800 SP, a inne warianty tego silnika to silniki o mocy 820 i 1200 koni mechanicznej. Tutaj pamiętajcie, że 1200 konny silnik to jest silnik, który jest spotykany w tych wariantach, które ważą ponad 40 ton, pomiędzy 40 a 45 tonami. Jeszcze raz powtórzę, sam kadłub, czy też nośnik to 24-28 ton, ale tutaj trzeba pamiętać, że już z tą resztą to 35-45 ton. Tylko że te moduły misji, tak jak wspomniałem, tutaj one mogą być przeróżne, to ich wymiana w większości z nich to może trwać nawet do jednej godziny. Oczywiście to nie wygląda tak, że każdy bokser może włożyć każdy ten dodatkowy moduł i to zrobić w mniej niż godzinę, no ale upraszczając można powiedzieć, że do tego służy budowa modułowa, że mamy nośnik i na nim w zależności od potrzeby będziemy coś montować, czy to ma być transporter opancerzony, czy to ma być jednak wóz dowodzenia, wóz ewakuacji, czy system przeciwlotniczy. Jeśli chodzi o osiągi, to tutaj też to wygląda w sposób różny, w zależności od wariantu masowego. Jeśli on waży do 30 ton, to jest w stanie rozpędzić się do około 100, 100 kilku kilometrów na godzinę i ten zasięg wynosi około 1000 kilometrów. Te najcięższe warianty, pomimo tego, że wyposażone w 1200 konne silniki, one rozpędzają się do 70 km na godzinę i ten zasięg wynosi 500-600 km. No, 45 ton czy ponad 40 ton to dużo, a tutaj mówimy o pojeździe kołowym 8x8, który musi być dodatkowo oczywiście sprawny w terenie. On nigdy nie będzie tak dobry jak pojazd gąsienicowy, ale jednak to spalanie musi po prostu wzrosnąć. Jeśli chodzi o wyposażenie, to tutaj mamy przeróżnie.
Jeśli chodzi o wersję dla Holendrów, to tutaj mamy ZSU oznaczone jako Protector M151 z KM 12,7 mm. Niemcy na swoich mają FLW 200 i on może być albo w 7,62, tak, 7,62, albo w 12,7 mm, albo granatnik automatyczny 40 mm. Litewskie mają wieżę Rafaele z 30 mm armatami automatycznymi sprzężonymi z KM 7,62 i z wyrzutnią PP-ków Spike. Więc te litewskie wersje bokserów to po prostu kołowe bojowe wozy piechoty. Tutaj Litwini zdecydowali się właśnie osadzić na nim wieżę o bardzo dużych możliwościach, jeśli chodzi o tą siłę ognia. Tutaj mówimy już o 30 mm armacie automatycznej, tutaj już mówimy o właśnie PP-ku bardzo dobrym, więc ta siła ognia jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Jeśli chodzi o Australijczyków, to oni mają też wieżę z 30 mm armatą automatyczną, ale z inną armatą automatyczną, ale też ze spajkami. Są też wersje wyposażone w brimstone'y, są też wersje, tak jak powiedziałem, które są armatochaubicami RCH 155. Tutaj zapraszam na materiały, wystarczy sobie poszukać, jak ta konstrukcja zachowuje się kiedy działa. Jednak 155 mm na takiej platformie, no troszkę tym buja. Tutaj myślę, że to nie tylko wina platformy, tutaj można by troszkę zmienić, ale to nie zagłębiajmy się w te artyleryjskie zagadnienia. Ona tak nie powinna reagować. Chociaż tu może te filmy, które się pojawiają, te materiały nie oddają do końca prawdy, jak to wszystko działa. Do tego oczywiście wspomniane systemy obrony przeciwlotniczej, czyli niemieckie Sky Rangery 30, moździerze samobieżne 120 mm. Jeśli chodzi o opancerzenie, to ono ma być na wysokim poziomie. Dookoła minimum ma chronić przed 14,5 mm, a w wersjach dopancerzonych nawet przed 30 mm pociskami. I to nie tylko z przodu, a w tych najcięższych wersjach nawet mówi się, że ponad 30 mm ma być ta konstrukcja przed nimi odporna. Więc no, poziom naprawdę wysoki. No ale co tu dużo mówić, te najcięższe wersje ważą ponad 40 ton. To jest kawał konstrukcji, kawał dużego pojazdu. A tutaj Wam nie powiedziałem o wielkości, może tutaj tą wielkość Wam wyświetlę, ponieważ to jest pojazd podobny, jeśli chodzi o tą wielkość, do innych tego typu konstrukcji. Jeśli chodzi o wielkość, to długość od 7 metrów 56 cm do 7 metrów 93 cm. Szerokość od 2 metrów 99 cm do 3 metrów 78 cm.
Wysokość od 2 metrów 38 centymetrów. Tutaj wszystko uzależnione jest od wersji. Tak jak powiedziałem, to jest rodzina pojazdów. Taka sama jak na przykład nasze rosomaki, jaką powinny stać się nasze borsuki. Mamy nośnik, mamy podstawę, na której budujemy przeróżne pojazdy specjalistyczne, które są często ważniejsze niż ta bazowa wersja. Chodzi o to, żeby uzupełnić, dlatego potrzebujemy wozów dowodzenia, wozów, które są zabezpieczeniem technicznym, wozów ewakuacyjnych, wozów rozpoznawczych, wozów wsparcia ogniowego, czy to będzie moździerz, czy to będzie armatohaubica. To jest coś, co jest bardzo ważnym elementem. No i tu jak widać te elementy powstały. W przypadku naszych borsuków powoli to się krystalizuje. Miejmy nadzieję, że to nie będzie wyglądało tak jak w przypadku rosomaków, że to zostało troszkę spóźnione o takie 15 lat. I niestety no to się odbija na naszych możliwościach. To jest bardzo ważny element. Tu w przypadku bokserów to się powoli realizuje. To też nie jest tak idealnie, jak się niektórym wydaje. Jeśli chodzi o użytkowników obecnych i tych, którzy... Nie, może powiedzmy o tych obecnych użytkownikach, nie będziemy mówić o tych prawdopodobnych. I mamy oczywiście Australię 211, Niemcy 405 plus zamówione 144, Litwa 91 plus 27, Holandia 200 sztuk, Katar 10, Wielka Brytania ma mieć 623 egzemplarze, a Ukraina ma otrzymać 54 wersje z armatohaubicą 155 mm. I oczywiście te próby znalezienia dalszych klientów cały czas trwają. To jest konstrukcja, która jest cały czas rozwijana. W planach są jeszcze inne wersje, na przykład wyposażone w systemy aktywnej obrony, jeszcze dodatkowe systemy obrony przeciwlotniczej. To projekt, który cały czas się rozwija. Tutaj duży wpływ ma również na to, że tych klientów jest dosyć dużo i każdy z nich może mieć różne potrzeby. Tak jak powiedziałem, te poszczególne wersje potrafią dosyć mocno się od siebie różnić i wieżami, i innym wyposażeniem. Nawet te silniki mają różne moce. Każdy chce coś innego, każdy się przygotowuje do tych warunków, jakie ma oraz no, tu limitem jest też budżet. Więc konstrukcja ciekawa. Czy to jest konkurencja dla naszego Rosomaka? No nie do końca. Nasz Rosomak nie jest modułowy. Nasz Rosomak jest konstrukcją troszkę inną. Tu może bym powiedział, że może w przyszłości, kiedy stworzymy własnego następcę Rosomaka, to wtedy to by mogła być już konkurencja. Czy zrobimy to samodzielnie? Mam taką nadzieję i miejmy nadzieję, że ta modułowość, która w niektórych założeniach jest no, poprawnym pomysłem, w nie wszystkim, bo tu jednak mamy dużo kompromisów, ale jednak może ta modułowość w naszym przyszłym nowym KTO też zostanie zaimplementowana. Pożyjemy, zobaczymy. Mam tylko nadzieję, że nie będziemy decydować się na jakieś zewnętrzne rozwiązania, tylko zbudujemy coś własnego według własnych potrzeb, tak jak tutaj to zrobiono, i po prostu zaproponujemy to jednak jakimś zewnętrznym odbiorcom, żeby nam to się bardziej opłacało. No ale Boxer, ciekawa konstrukcja, popularna konstrukcja, która, no może o problemach nie mówmy, no ale na początku każda konstrukcja ma jakieś problemy. Tutaj one zostały już rozwiązane. Bardzo Wam dziękuję za uwagę, dziękuję za wsparcie na przykład poprzez Patronite'a, poprzez możliwość postawienia symbolicznej kawy, komentarz z super podziękowaniem, czy też funkcję wspieraj. Bardzo, bardzo Wam za to dziękuję. Dziękuję też za ocenianie, komentowanie, polecanie, wrzucanie na swoje media społecznościowe, spoglądanie na mojego Xa oraz na kartę społeczności, gdzie też niekiedy coś ciekawego wrzucam. Więc do zobaczenia i usłyszenia ponownie.